Twój weterynarz tego ci nie powie. Nie zobaczysz już więcej kleszczy i pcheł u swojego psa czy kota. Te pasożyty bardzo nie lubią tego zapachu. Nie musisz wydawać masy pieniędzy. Zabezpieczysz swojego czteronożnego przyjaciela przed kleszczami i pchłami prostą recepturą. Dzięki nam stworzysz preparat, który jest łatwy i tani w wykonaniu. Starczy on na dobre kilka spacerów. Potrzebujesz tylko kilku składników. Jest to naprawdę bardzo prosty trik, z którego sama korzystam. Zaczynajmy. Uszykuj miskę i wlej do niej 100 ml wody. Dodaj 3 łyżki płynu do mycia naczyń. Wymieszaj dobrze. Po połączeniu płynów dodaj 3 łyżki octu i znowu wymieszaj. Ocet i płyn do mycia naczyń skutecznie odstrasza wiele szkodników i pasożytów. Teraz weź zwykły, bezzapachowy szampon. Odmierz jedną łyżkę. Wymieszaj, aby wszystko się połączyło. Na koniec dodaj jedną łyżkę soli. Twoja mikstura posiada już wszystko, co potrzebne na pchły, wszy i kleszcze. Wymieszaj ją. Uszykuj butelkę z dyfuzorem. Przelej zawartość miski do butelki. Teraz łatwo zaaplikujesz spray na swojego czworonożnego przyjaciela. Spryskaj go całego, omijając jego pysk. Możesz tego sprayu używać też na koty. Taki spray skutecznie odstrasza kleszcze. Twoje psy i koty już nigdy nie będą sikały w złym miejscu. Korzystaj z tego triku na co dzień. Zaoszczędzisz masę pieniędzy. Czas jest bardzo ważny. Przygotowanie tego sprayu zajmie chwilę. Zaoszczędzisz masę czasu na oduczeniu zwierząt, załatwiania się w złych miejscach. Kiedy poczują ten zapach, nie będą chciały korzystać już z tych miejsc. Sąsiadka długo walczyła ze swoim psem. Po tym triku jej problemy z sikaniem w złych miejscach zniknęły. Potrzebujesz do tego tylko kilku składników, które na pewno masz w domu. Na początek przygotuj miarkę. Do miarki wlej 50 ml octu. Przelej go do dzbanka, następnie wlej 50 ml wody do miarki. Przelej również do dzbanka. Następnie wlej 3 łyżki dowolnego skoncentrowanego płynu do czyszczenia. W dzbanku wymieszaj wszystko dokładnie. Dodaj 3 łyżki płynu do mycia naczyń i zamieszaj. Teraz uszykuj cytrynę. Przekrój ją na pół i wyciśnij do dzbanka. Wymieszaj wszystko dokładnie. Twój płyn jest już gotowy. Uszykuj sobie czystą butelkę ze spryskiwaczem. Przelej do niej miksturę. Dzięki temu będziesz mógł również wykorzystać ją później. Aplikowanie sprayu będzie zdecydowanie łatwiejsze i wygodne. Spójrz, jak przyjemnie to wygląda. Możesz już użyć naszej mikstury. Spryskaj nią najlepiej wszystkie dywany. Dodatkowo miejsca, w których zwierzęta lubią się załatwiać. Już nigdy nie będziesz miał problemu z plamami po sikaniu swoich zwierząt.
W naturalny sposób ochronisz psa przed pchłami i kleszczami. Skuteczny w 100%. Czworonogi są szczególnie narażane na obecność w ich sierści pasożytów. Kleszcze, pchły i wszy powodują, że psy ciągle się drapią. Ugryzienia, zwłaszcza kleszczy, są dodatkowo niebezpieczne. Kleszcze przenoszą choroby, te pajęczaki żerują cały rok poza okresem, kiedy temperatury spadają poniżej 0 stopni. Największym zagrożeniem są wiosną. Zapominamy, że cieplejsze dni pobudzają te pajęczaki do aktywności. Domowe zwierzęta, czyli psy i koty, właśnie w tym okresie należy częściej kontrolować. Są różne preparaty dla psów i kotów dostępne w sklepach zoologicznych czy przychodniach weterynaryjnych, ale często są dość drogie. Jeżeli szukasz tańszego i naturalnego sposobu, to polecamy ten trik. Każdy, kto prowadzi ekologiczny ogródek i tryb życia, na pewno w szafce ma ten naturalny produkt, który zabija insekty i pasożyty. To ziemia okrzemkowa. Likwiduje również kleszcze, wszy i pchły. Posyp nią psa i wetrzyj proszek w sierść. Możesz użyć rękawiczek. Przeczesz psa, aby preparat dobrze się rozprowadził. Omijaj pysk. Proszek nie powinien dostać się do oczu, uszu i nozdrzy. Po 3 dniach możesz psa wykąpać. Wszystkie pasożyty w tym czasie zginą. Jeśli znów się pojawią, kurację powtórz. Nie zapomnij też zadbać o legowisko psa. Je również posyp ziemią okrzemkową. To naturalny i skuteczny sposób na kleszcze. Jeśli zobaczysz psa z żółtą wstążką, to odejdź. Żółta wstążka u psa to nie ozdoba. Każdy pies jest inny. Niektóre lubią ludzi i chętnie się z nimi bawią. Lubią pieszczoty. Są ufne i przyjazne. Inne psy mogą reagować inaczej. Ich zachowanie może nas zaskoczyć. Jest to spowodowane różnymi charakterami psów, ich doświadczeniem w relacjach z ludźmi, ale i na przykład stanem zdrowia czy wiekiem. Inaczej zachowuje się młody szczeniak, inaczej już pies w podeszłym wieku. Jeszcze inaczej pies po operacji czy po chorobie. W związku z tyloma różnymi opcjami właściciele psów wpadli na pomysł, aby oznaczyć swoje psy. Żółty kolor jest dość charakterystyczny. Dlatego żółta smycz, obroża lub po prostu kokardka ma pewne znaczenie. Żółta wstążka to symbol ogólnoświatowej akcji Yellow Dog Project. Jeżeli chcesz też tak oznaczyć swojego psa, wystarczy zwykła żółta tasiemka czy wstążka. Zrób kokardkę i przywiąż do obroży czy do smyczy. Będzie to znak dla innych osób, aby się nie zbliżali. Jeśli twój pies się boi, denerwuje lub potrzebuje spokoju, wykorzystaj ten sposób i informuj innych o jego znaczeniu. Żółta wstążka, tasiemka, chustka czy smycz oznaczają nie dotykaj, nie zbliżaj się. Dzięki temu twój pies będzie mniej zestresowany, bez względu na to, co jest przyczyną jego obecnego samopoczucia.
Prosty i tani środek odstraszający owady z szamponu do włosów, bezpieczny do stosowania w domu i bezpośrednio na skórę. W końcu pożegnasz uciążliwe insekty próbujące dostać się do Twoich pomieszczeń. I to dzięki szybkiej domowej recepturze stworzonej z zaledwie trzech prostych domowych składników. Ochroni Ciebie i Twoich bliskich przed ukąszeniami komarów i podrażnieniami bez szkodliwej chemii, a Twoje zwierzęta przed irytującymi owadami, takimi jak pchły i kleszcze. Będziesz mógł cieszyć się przyjemnymi spacerami na zewnątrz bez obaw o ukąszenia. Ten środek działa na muchy, meszki, kleszcze i komary. Żeby przygotować tę domową miksturę, najpierw odmierz około pół miarki lub pół kubka dowolnego szamponu. Może to być dowolny szampon do włosów, taki jaki akurat masz w domu. Przelej go do naczynia. Do tej samej miarki wlej taką samą ilość zwykłego octu. Na pewno wiesz, że ocet działa drażniąco na wszelkie insekty, ale połączony z szamponem nie ma tak nieprzyjemnego zapachu dla ludzi. Jest też przez to bezpieczny do stosowania na skórę. Dodaj ostatni składnik. Wlej pół miarki zwykłego oleju roślinnego. Wymieszaj wszystkie składniki powoli, żeby nie powstała piana. Wlej preparat do czystej butelki ze spryskiwaczem. Dzięki niej łatwiej będzie aplikować środek. Pamiętaj, że jest on bezpieczny dla skóry. W pomieszczeniach stosuj mieszankę w miejscach, w których owady występują najczęściej. Spryskuj też balkon, taras i wejście do domu. Owady już nie będą problemem. Wrzuć je do pralki i włącz pranie jak zawsze. Włóż do bębna ubrania do prania i dołóż dwa wałki do włosów. Umieść je między rzeczami w bębnie pralki. Dodaj kapsułkę i wypierz ubrania razem z wałkami. Spróbuj raz, a nigdy nie przestaniesz. Od kiedy zaczęłam tak robić, jest to mój ulubiony sposób na pranie ubrań, zwłaszcza ciemnych ubrań. Do takich rzeczy zawsze przyczepiają się różne nitki i drobne kłaczki. Na ciemnych materiałach widać każdy, nawet drobny włos. Jeśli masz zwierzęta, to ten problem jest większy. Na czarnych ubraniach zawsze widać sierść psa czy kota. Są na wszystkich rzeczach. Na pewno wtedy używasz rolki i wałka do zbierania włosów i sierści. To często jednak nie wystarcza. Nawet po praniu na ubraniach nadal są te wszystkie nitki, włosy i sierść. Ale jest prosty sposób na to. Wałki do włosów są do tego idealne. Są one zbudowane z rzepów, przyczepia się do nich wszystko. Świetnie zbierają włosy i sierść z ubrań. Wystarczy wrzucić je do prania razem z rzeczami. Zamiast na ubraniach, wszystkie te drobne śmieci po praniu będą na wałkach. Problem z włosami i sierścią na ubraniach zniknie.